Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, dziesiątym już odcinku na moim vlogu. Ja nazywam się Maciek Kulig, a ten kanał to Dajesz Dajesz. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na nocne szusowanie w Szczyrku, ale zanim zaczniemy, na wyraźną prośbę pojawiającą się w komentarzach pod jednym z wcześniejszych filmów, krótkie wyjaśnienie.
Szanowni Państwo, ponieważ okazało się, że część widzów nie do końca zorientowała się co do charakteru mojego kanału, chciałbym w tym miejscu wyraźnie zaznaczyć, iż wiele filmów ma zabarwienie humorystyczne i rozrywkowe. Choć tematyka istotnie jest sportowa, moją intencją nie jest tworzenie profesjonalnych filmów instruktażowych, ale przede wszystkim tworzenie treści, które mają zachęcać do aktywności fizycznej i pokazywać, że można się także przy tym dobrze bawić, o czym owa część widzów wyraźnie zapomniała.
No dobra, to skoro formalności mamy za sobą, to jedziemy. Myślę, że ten wstęp jest takim dobrym przyczynkiem do tego, żeby powiedzieć dwa słowa o tym, czym dla mnie jest sport. Sport to ma być przede wszystkim dobra zabawa, to ma być przede wszystkim coś, co ma sprawiać, że czujemy się lepiej, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Dlatego jakaś napinka z tego powodu, że ktoś robi to lepiej, ktoś robi coś szybciej, ktoś ma lepszy sprzęt. Ha! Jest bez sensu. Jest po prostu bez sensu. Na moim kanale chcę wam pokazywać, że sport jest dla każdego, że każdy znajdzie dla siebie odpowiednią aktywność, że nie trzeba być w tym wszystkim profesjonalistą, że do sportu i do siebie w sporcie można podchodzić z dystansem i dzięki temu po prostu dobrze się bawić. Plan na dzisiejszy odcinek jest prosty. Dzisiaj jest piątek, dziewiętnastego marca i jest to oficjalnie ostatni dzień sezonu narciarskiego w Szczyrku. W związku z tym tak zwana wieczorynka, czyli wieczorna jazda, została przedłużona do godziny dwudziestej trzeciej. Na ile udało mi się posprawdzać w internecie, nie ma w Polsce dłużej otwartego ośrodka niż ten w Szczyrku. W związku z czym zamierzam być dzisiaj ostatnim narciarzem w Szczyrku, a tym samym ostatnim narciarzem w Polsce w tym sezonie.
Ostatnim, ale nie samotnym. Będę musiał się tu jakoś przyczaić i wskoczyć do ostatniej wyjeżdżającej na górę gondoli. Sa, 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 sa. O Jezu! Koła panu odpadły!
O to chodzi, kurwa, o to.
Czerwona trasa jest co prawda zamknięta. Hmm. Ale nie mogę się oprzeć, żeby sprawdzić, jakie są na niej warunki. Niesamowite, że ta trasa jest zamknięta, a mimo wszystko jest oświetlona i pomimo mult całkiem nieźle przygotowana. A na pewno przygotowana rewelacyjnie, <laughs> jak na ostatni dzień sezonu. Jakie to jest smutne. Jest już dwudziesta druga pięćdziesiąt, więc muszę szybko zjechać, żeby ustawić się do ostatniego wejścia na gondolę w tym sezonie. Wszyscy biegną. <laughs> dwudziesta druga pięćdziesiąt osiem. Dobry wieczór, panie Adamie!
A, dobry wieczór. Gdzie ty jeszcze jedziesz?
Dobry wieczór.
Cześć.
Idę, ostatni zjazd.
Tak?
Uda się, uda się.
No, no hej.
Chodzę.
Ostatnim zawsze jest do gipsu, więc
Właśnie, to jest taka teoria, że to jest ostatni zawsze jest do gipsu. Jak na przedostatnim można złamać nogę? To nigdy nie ma ostatniego.
No, <laughs> trzymaj się.
Do zobaczenia. dwudziesta druga pięćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Wchodzę. pięćdziesiąt dziewięć. I... I dwudziesta trzecia. Koniec! O, koniec! Wszedłem! Udało mi się! My. Panowie, dzięki za ten trudny sezon. Widzimy się za rok. Zapraszam. Jadę ostatnią, dobra? Ostatnia gondola w tym sezonie. I ostatni narciarz w Polsce. Za mną nie ma już nikogo. Dzięki, możemy już zamykać. Bang. I tym sposobem kończymy ten sezon narciarski. Przynajmniej ten zjazdowy sezon narciarski.
Ale to nie oznacza końca jeżdżenia na nartach, zostają jeszcze oczywiście skitury. I tutaj mam do was pytanie. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze zobaczyć jakieś odcinki takie bardziej zimowe, czy może wolicie już typowo letnie, wiosenne sporty jak działking, grillowanie, nordic snorkeling i inne. No bo powoli czas odkurzyć rowery. Bardzo przeciągam ten ostatni zjazd, bo chociaż z pozoru można by powiedzieć, że marzenie narciarza, świetne warunki, sypie śnieg, wokół mnie nie ma nikogo, a z drugiej strony jakoś smutno, że na stokach, na przygotowanych stokach, na wyciągach pojeździmy dopiero w przyszłym roku. No dobrze, zjechałem. Słuchajcie, i w ten symboliczny sposób kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to tradycyjnie dajcie kciuka w górę. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy w kolejnych odcinkach chcielibyście zobaczyć już aktywności typowo wiosenne, letnie, czy może wybierzemy się jeszcze na skitury. O! Właśnie zgasło światło. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Dzięki i do zobaczenia.